Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Ja nazywam się Przemysław Kozaczka i dzisiaj opowiem Państwu o najlepszej radzie, jaką Państwo już słyszeliście na temat swoich szumów usznych, a ja powiem, dlaczego jest to najlepsza rada i jak ją wykorzystać przy Państwa szumach usznych. Zapraszam do odcinka. O jaką radę chodzi? Chodzi mi o takie popularne stwierdzenie, jakie możemy usłyszeć w gabinecie u lekarza laryngologa lub być może w niektórych gabinetach protetycznych, że do szumów usznych trzeba się przyzwyczaić. I owszem, jest to dobra rada. Dlaczego? No bo szumy uszne to rzeczywiście zjawisko fantomowe, czyli tak naprawdę ich nie ma. W większości szumów usznych nie ma. Jeżeli lekarz laryngolog stwierdza, że nie widzi nic niepokojącego w uszach, że przepisał nam być może jakieś leki, jedne, drugie, trzecie, nie działa, skierowano nas na badanie, nie wiem, TK głowy, nie stwierdzono zawrotów głowy, ani innych objawów, które musimy sprawdzić, albo nie ma innych teraz popularne chorób współistniejących, od których mogą zależeć szumy uszne i tak naprawdę nie mamy na co zgonić, więc są to najczęściej szumy fantomowe, czyli ich nie ma. No to jak ich nie ma, skoro ja je słyszę? My Państwu wierzymy, rzeczywiście tak jest. Pokrótce mówiąc, żeby nie wdawać się tutaj w naukowe jakieś polemiki, słyszycie Państwo nic innego jak aktywność neuronalną, której w normalnych warunkach ich nie słyszymy. Stało się tak na skutek tego, że część komórek słuchowych zewnętrznych Państwo utracili. To może być różne skutki, skutki polekowe, traumatyczne przeżycia, uraz akustyczny, uraz mechaniczny lub inne rzeczy, na przykład silny stres. Chociaż z tego ostatniego bym tak bardzo mocno nie demonizował, ale rzeczywiście ma to realny wpływ na odczuwanie szumów usznych i na ich odbiór. Sami Państwo mówicie, będąc u mnie w gabinecie, ja z tymi, którzy jeszcze nie byli, to będę się dzielił też takimi informacjami. Sami Państwo mówicie, że szumy uszne są mniej odczuwalne, jak jesteście wypoczęci, jak jesteście Państwo na urlopie, albo kiedy się zajmiecie czymś innym. A więc ta najlepsza rada, którą słyszeliśmy, żeby nie zwracać uwagi na szumy uszne, jest bardzo dobra. Z tym, że jeżeli Państwo zostaniecie z taką radą, to nie zawsze albo w większości wypadków nie jesteście Państwo w stanie jej zrealizować. Dlaczego? Bo Szum uszny jest permanentny, często na tyle uciążliwy, że utrudnia prowadzenie normalnych aktywności, a nawet pracy. W związku z czym nie jest to takie proste, żeby nie zwracać na niego uwagi. Można poprosić rodzinę i znajomych. Jest to dobra rada, żebyście, no nie pytajcie mnie, jak tam moje szumy uszne, bo po prostu łatwiej mi o nich zapomnieć, kiedy nie pytacie mnie o nie. I to jest bardzo słuszna rada, więc znajomi i tak dalej nie pytają o szumy uszne, a my sami się na nich nie skupiamy. Jedno. Druga sprawa, możemy sobie wzbogacić tło akustyczne w domu. Nie wiem, w ciągu dnia możemy gdzieś tam zawsze mieć telewizor, wentylator, informatycy mają komputery, więc gdzieś tam serwerownie, o niektórzy mówią, że się dobrze czują w takich pomieszczeniach, gdzie są jakieś dźwięki, czyli to tło jest wzbogacone i wtedy nasz własny szum nam tak nie przeszkadza. Więc tutaj łatwiej nam będzie odwrócić tą uwagę od szumu usznego, który jest w naszej głowie. Ale co zrobić, jeśli nie mamy takiej pracy albo wręcz nie możemy sobie zapewnić takich warunków, a potrzebujemy stałej stymulacji? Nie ma innego rozwiązania niż dyskretne generatory dźwięku. Na wywiadzie z panią Anią, właśnie pani Ania ma takie dyskretne generatory, ich nawet nie widać, ich nie widać na uszach, dopiero kiedy się przyjrzymy, to za uszami coś tam jest. I generatory zapewniają nam stałą stymulację naszych komórek słuchowych. Wykorzystujemy tutaj zjawisko neuroplastyczności. Pokrótce powiem, że to zdolność naszego mózgu do uczenia. On cały czas lubi się uczyć, chce się uczyć i lubi zwracać uwagę na nowe rzeczy, więc kiedy podajemy mu dźwięk zewnętrzny, dostosowany do Państwa tinnitusa, do Państwa szumów usznych, wtedy łatwiej mózgowi skupić się na innym dźwięku i zapomnieć o własnym. Połączenia nerwowe skierowane na własny szum się osłabiają, mózg skupia się na nowym dźwięku podanym z zewnątrz, dźwięku bezpiecznym, dostosowanym do Państwa szumów usznych przez specjalistę, a później Państwo staracie się zapominać o tych szumach usznych, dlatego habituacja przebiega prawidłowo. Wyjaśnię jeszcze termin habituacji, bo się okazuje, że nie jest jasny. Jest to przyzwyczajenie się do stanu zastanego. Czyli niezależnie od przyczyny szumów usznych i niezależnie od tego, na jakim etapie one są, a najczęściej Państwo się zgłaszacie, jeżeli one są na etapie, w którym Państwo sobie już nie jesteście w stanie z nimi radzić, czyli ich świadomie ignorować i to normalne, to wtedy potrzebujecie pomocy specjalisty. Kogoś, kto przeprowadzi Was przez ten proces i pomoże w tym, aby te szumy łatwiej ignorować. Wyniki są bardzo dobre, o czym świadczą właśnie nasi pacjenci. Jak ja mówię, ta metoda nie niesie ze sobą żadnych przykrych konsekwencji. Niektórym z Państwa wystarcza jedna wizyta w gabinecie, uspokojenie Państwa, że szumy uszne Państwa nie zabiją. Jest to coś, z czym można walczyć, podjąć skuteczną walkę i żyć dalej, pomimo szumów usznych, które nie będą miały negatywnych wpływów na nasze życie i będziemy mogli skupić się na swoich zadaniach. Mam nadzieję, że Państwu pomogłem. Jeżeli będziecie chcieli Państwo więcej wiedzy, zapraszam do zadawania pytań w komentarzach. Chętnie odpowiem. Jeżeli będziecie chcieli Państwo umówić wizytę ze mną, najlepiej napisać na otomed.pk@gmail.com. Sekretarka poda do Państwa mój numer telefonu albo odpiszemy mailowo w miarę oczywiście możliwości. Już tradycyjnie na koniec rozmowy życzę Państwu dużo zdrowia.